Nazywam się Jerzy Jakubaszek, jestem strzelcem czterdziestego siódmego Pruskiego Regimentu, który tu stacjonował historycznie na twierdzy pruskiej, czyli na twierdzy kiedyś Glatz, dzisiaj Kłodzko. Znajdujemy się na terenie twierdzy Kłodzkiej. Jest to w tej drugiej części, można powiedzieć, która nie jest objęta zwiedzaniem, gdzie tam turyści bardzo rzadko tutaj podchodzą, przychodzą i zwiedzają ten teren. I tutaj znajduje się za nami, znajduje się obozowisko. Obozowisko, których grup rekonstrukcyjnych, żołnierzy, którzy przyjeżdżają do Kłodzka po to, żeby zrekonstruować wydarzenia, które miały miejsce tu na terenie Twierdzy Kłodzkiej ponad dwieście lat temu, czyli dokładnie w tysiąc osiemset siódmym roku, kiedy to wojska napoleońskie oblegały Twierdzę Kłodzką. Oczywiście tam były walki, potyczki, twierdza nie została zdobyta.
No, życie osób obozowe, jak widać, jest dosyć ciężkie. Warunki jak sprzed dwustu lat panują tutaj. Także jak widzicie Państwo sami, nie ma tutaj w zasadzie żadnych rzeczy z epoki współczesnej.
Chcemy dokonać, pokazać inscenizację historyczną, w miarę, powiedzmy, odpowiadającą tym zdarzeniom, które tam w tym czasie się wydarzały.
Rekonstrukcja na Kłodzkim Rynku zacznie się pokazem życia mieszczan z dziewiętnastego wieku. Będzie tam rekonstrukcja sądu.
Jako burmistrz miasta z upoważnienia Rady Miejskiej odpowiadam armii francuskiej nie! Apeluję do mieszkańców o zrozumienie trudnej dla nas sytuacji. Wszak każdy naród ma prawo do wolności. Niech żyje wolne hrabstwo kłodzkie!
Tutaj na terenie naszej bitwy, na terenie teraz tego, tych wydarzeń, rekonstrukcji, przyjedzie czterysta pięćdziesiąt, około czterystu pięćdziesięciu żołnierzy, no dwadzieścia sześć czy dwadzieścia trzy armaty i dokonywany jest to samo i zasób, zapas prochu, to będzie około stu sześćdziesięciu kilogramów prochu. My rekonstruujemy, jeśli chodzi o ten czas taki historyczny, wracamy się do roku tysiąc osiemset siódmego. I te wydarzenia miały podobny charakter, gdyż były to zadania zaczepne. Nie było tutaj jakiejś tam wielkiej bitwy, dlatego że tutaj teren nie pozwalał na dokonanie jakichś tam gwałtownych działań.
Nasza zabawa polega też na tym, żeby się spotkać z kolegami. Mamy znajomych od, od gór po Bałtyk. I to jest największa przyjemność nasza, że się z nimi spotkamy, porozmawiamy, posiedzimy, pośmiejemy się w nocy, wieczorem przy ognisku pośpiewamy.
Witam wszystkich serdecznie. Kochani, to już piąty raz bawimy się na Dniach Twierdzy. Było ciężko, każdy widział przed ratuszem, później na stoku, ale po bitwie trzeba chwili zabawy, żeby zapomnieć o tym.
There's colors in the street, red, white, and blue. People sleeping in the street, and people sleeping in the shoes. But there's a one side on the road again. There's a lot of people saying we'd be better off dead. Don't be like Satan, am to them. Try to forget it any way I can. Oh, keep on rocking in a free world. And keep on rocking in a free world. And keep on rocking in a free world. And keep on rocking.
Co to za krzyk? Hej. Ile oczu wokół lśni, jaki to rytm? Hej. Może znamy się już czy D J w rękach trzyma twoje sny. D J z góry patrzy i D J w głowie ma na dzisiaj beat. Chcesz już tańczyć z nim jeszcze bliżej i niech gra, dopóki starczy sił. Jeszcze bliżej i niech światła tańczą tak jak my. A teraz wszyscy razem. Coś się dzisiaj stanie. Coś się stanie dziś. Co się stanie dziś? A coś się stanie dziś.
Coś się stanie dziś.
Mogę być całkiem sama, łatwa rzecz, żaden dramat. Gdy ty dasz mi w kość, dasz sam sobie na złość. Nie rób sen dla frajera, przecież nikt. Skończ grę na czas, której nie ma już nas. Na płacz się nie nabiorę, już nic nie zmieni się. W tym naszym sam na sam, na serce dziś umiera miłość nam. Na nowy ruszam bal, starego nie jest żal. Hej, w tym naszym sam na sam, tak nudno trochę nam. Mogę być całkiem sama, łatwa rzecz, no i żaden dramat. Gdy ty dasz mi w kość, dasz sam sobie na złość. Na płacz się nie nabiorę, już nic nie zmieni się. W tym naszym sam na sam, na serce dziś umiera miłość nam. Na nowy ruszam bal, starego nie jest żal. Hej, w tym naszym sam na sam, na serce dziś umiera miłość nam. Na nowy ruszam bal, starego nie jest żal. Razem sam na sam, sam na sam, sam na sam. Mogę być całkiem sama. Tak! Razem sam na sam, na serce dziś umiera miłość nam. Na nowy ruszam bal, starego nie jest żal. Hej, tym naszym sam na sam, na serce dziś umiera miłość nam. Na nowy ruszam bal, starego nie jest żal. Hej, yeah. Na serce dziś umiera miłość nam. Na nowy ruszam bal, starego nie jest żal.
Razem sam na sam!